Cześć! Zmieniłam koszulkę, żebyście myśleli, że to jest inny dzień nagrywania, ale to jest tak naprawdę ciągle dzień numer jeden. Teraz chciałabym porozmawiać o powitaniu słońca. Każdy z Was pewnie, mając do czynienia chociaż trochę z jogą, słyszał taką nazwę, powitanie słońca, czyli Sun Salutation. To jest tak naprawdę, można powiedzieć kolokwialnie, rozgrzewka do całej późniejszej sesji jogi, w której już robimy konkretne asany. To jest zbiór różnych asan płynnie połączony, który budzi w Waszym ciele flow, budzi przepływ energii, a tak naprawdę po prostu rozgrzewa, jeżeli nie wierzycie w energię, to po prostu rozgrzewa praktycznie każdą część ciała. Sun Salutation jest o tyle fajne, że znowuż, jak macie mało czasu, macie gorszy dzień, a naprawdę nie chcecie rezygnować z sesji jogi, to wystarczy, że zrobicie sobie savasanę, czyli pobędziecie chwilę rozluźnionymi trupkami, a potem zrobicie ym, kilka serii, zależnie od tego, jak bardzo będziecie już zaawansowani, kilka serii Sun Salutation. Całość zajmie Wam pomiędzy pięć a dziesięć minut, więc to jest naprawdę mało i naprawdę nie wiem, jaką trzeba mieć wymówkę, żeby, żeby nie znaleźć takiego czasu w ciągu dnia, aczkolwiek wiem, że się da, bo sama to często robię. Yy, powitanie słońca rozgrzeje Wasze ciało, rozciągnie odpowiednie partie, rozrusza, a rozpoczęcie tego i zakończenie savasaną, czyli pozycją tą leżącą, yy, sprawi, że dodatkowo Wasz organizm się rozluźni, więc jakby perfekto! Stajemy u szczytu swojej maty. Stopy są rozluźnione, nogi razem, łączymy kolana, łączymy kostki, plecki wyprostowane, ale luźne. Bierzemy wdech, szeroko ręce, ręce do góry, cały czas na wdechu i do tyłu wyginamy nasz organizm i schodzimy sobie w dół, hacząc na przykład głową o kwiatek. Kładziemy ręce tak, żeby wszystkie palce u rąk i u nóg były na jednej linii. I teraz tak, ideałem jest, żeby ręce leżały, a nogi były wyprostowane. Natomiast to wcale nie jest takie proste, dlatego możemy zacząć od lekko ugiętych nóg. Najważniejsze, żeby dłonie leżały całe, żeby nie robić tego, nie robić tego. Kładziemy, kładziemy sobie dłonie, głowa jest luźna, można zobaczyć na przykład, co się dzieje na naszej podłodze. U mnie chodzi mrówka teraz po podłodze. Prawą nogę dajemy do tyłu, kładziemy kolano, kładziemy stopę. Pod pachą mamy udo i patrzymy do góry. I to jest pozycja, w której trzeba puścić bardzo luźno bioderka, żeby one sobie tu uu, wpadły.
I patrzymy jak najwyżej do góry. Następnie opieramy palce, podnosimy nogę, dokładamy na jej wysokość drugą i robimy deskę. Potem kładziemy kolanka, czyli są palce, są kolanka i kładziemy klatkę piersiową, tak żeby dupka była w górze. Opieramy klatką i brodą, więc mamy cztery punkty podparcia. Broda, klatka, kolana, palce. Następnie podnosimy klatkę piersiową do góry, biodra leżą na ziemi, stopy są razem i patrzymy sobie, łokcie są, nie robimy, nie stroszymy łokci, dajemy bliziutko ciałka i patrzymy sobie do góry. Podnosimy się na kolanach, zahaczamy palcami mocno o matę, robimy chyba jedną z najbardziej znanych pozycji, czyli pies głową w dół, a propos psa, Winston, chyba zasłaniasz. Staramy się położyć pięty. Cześć maluszku! Głowę schować między ramiona i patrzeć na swój pępuszek. Cześć Winiu. Nie ułatwiasz tego. Następnie dajemy nogę prawą do przodu znowu, tak żeby palce, tak żeby palce były na jednej linii. Kładziemy lewą nogę. Zrobię to kilka razy, więc ten moment, który Winston zasłonił, myślę, że jeszcze raz zobaczycie. I znowu to samo, tylko teraz mamy odwrotnie, mamy prawą nogę z przodu, dajemy ją sobie pod paszkę. Paluszki wszystkie są z przodu w jednej linii, prawa noga leży, patrzymy do góry. Znowu cofamy lekko pupę, opieramy się palcami, wracamy lewą nogą do przodu, mamy wszystkie dłonie leżą, wszystkie palce w jednej linii. Robimy wdech do góry pomalutku, ręce do góry, ciało do tyłu i wracamy. I to jest pół serii. Teraz robimy to samo, tylko zaczynamy od lewej nogi. Wdech, ręce do góry, wyginamy się do tyłu, wydech, wydech w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, paluszki wszystkie w jednej linii. Nogi staramy się mieć jak najbardziej prosto, ale najważniejsze są, żeby dłonie leżały. Głowa luźna, nie zadzieramy jej, nigdzie nie zaglądamy, co się dzieje wokół. Lewa noga do tyłu, jak najdalej się da. Kładziemy kolano, kładziemy stopę. Prawe kolano jest pod prawą pachą, patrzymy do góry. Biodra są luźne, staramy się tą częścią ciałka dotknąć jakby maty. Tu robimy wdech. Zapieramy się palcami. Robimy tak zwaną deskę i tu wstrzymujemy na chwilę powietrze, tylko po to, żeby zaraz je wypuścić, kładąc kolana, klatkę piersiową i brodę. To jest trudne. Dużo osób. Ja sama długo nie wiedziałam, o co tu chodzi, ale jak sobie pomyślicie, że jesteście Kim Kardashian i wypniecie się jak Kim Kardashian, to powinniście załapać.
Teraz wdech, kładziemy bioderka, łokcie blisko ciała, patrzymy do góry jak najdalej. To był wdech. Teraz wydech. Zapieramy się i tak zwany pies z głową w dół, o tu wcześniej zasłaniał nam Winston, czyli ważne jest, żeby pięty położyć do tyłu, brodę zagiąć tak, żeby zaglądnąć na swój pępek i zapaść się w ramionach. To jest wydech. Wydech, lewa noga do przodu, prawą kładziemy i patrzymy do góry. Wydech, dokładamy prawą, jesteśmy w dole. Wdech do góry, do tyłu uuu. I do centrum. To jest jedna seria. Takich serii na start, żeby zrobić pięć, czyli po pięć na każdą nogę. To jest naprawdę ekstra rozgrzewka. Pamiętajcie, żeby zakończyć to wszystko szawasaną. A teraz zrobię bez większego komentarza kilka razy i początkowo robimy to wolno. Robimy dokładnie, w każdej pozycji zostajemy chwilę dłużej, żeby skorygować, czy, czy nogi są razem, czy, czy palce są razem, czy wszystko dobrze leży. Natomiast z czasem, jak już nie musimy myśleć nad pozycjami, robimy to z wdechem i wydechem, tak żeby faktycznie poczuć to flow, ten przepływ. Czyli mamy wdech i wydech. Prawa noga do tyłu, wdech. Wstrzymujemy powietrze, robimy deskę. I wydech. Do góry wdech. Pies głową w dół, wydech. Prawa noga do przodu, wdech. Wydech. Do góry wdech. I wydech. Na lewą stronę wdech. I wydech. Lewa do tyłu wdech. Prawa do tyłu, wstrzymujemy. I Kim Kardashian wydech. Wdech kobra. Wydech, pies z głową w dół. Lewa do przodu wdech. Prawa do przodu wydech. Do góry wdech. I wydech do centrum. Kładziemy się na plecy. Kładziemy się w szawasana. I jesteśmy trupkiem.
Wstawanie z szawasany. Na dziewięćdziesiąt procent zajęć z jogi i w ogóle jakichś fitnessów z pozycji leżącej wstaje się poprzez pozycję boczną ustaloną, zabawka Winstona, po czym delikatnie opieramy się i wstajemy, głowa ostatnia, po czym bardzo powoli wstajemy, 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 rozwijamy kręgosłup, głowa ostatnia. Nie cierpię tego, zawsze mnie to nudzi, zawsze robię to pierwsza i zwykle kończy się tak, że wszyscy dopiero się prostują, a ja stoję z głową w dół, żeby nie było, że już się wyprostowałam. Straszna nuda. Dlatego moim ulubionym sposobem wstawania to jest bezpieczne, bo chodzi o to, że po pierwsze po ym, powitaniu słońca zakręci Wam się pewnie w głowie. Jeżeli będziecie to robili z głębokimi wdechami i oddechami, będziecie mieli za dużo tlenu i zakręci Wam się w głowie, jak wstajecie od razu. A po drugie chodzi o to, żeby nic sobie nie naciągnąć. Moje ulubione wstawanie, godne takiego ruchowego zakapiora, jakim jestem, to jest podbijamy kolanka, łapiemy się pod tymi kolankami i robimy hyc jak w przedszkolu. Co więcej, można kilka razy zrobić sobie huśtawkę, która wspaniale masuje kręgosłup i jesteśmy już w pozycji siedzącej. Z pozycji siedzącej można wstać albo poprzez podparcie i tu rzeczywiście staram się, żeby głowa była ostatnia, ale naprawdę róbcie to według własnego organizmu. Jeżeli czujecie, że wolicie wolniej, róbcie wolniej. Jeżeli jesteście takim e, nadpobudzonym potworem jak ja, możecie robić to trochę szybciej. Najważniejsze, żebyście byli zawsze w zgodzie ze swoim organizmem.